Cześć, tu Róża z bloga ciastkożercy.pl. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu Porady Ciastkożercy, w którym pokażę Wam, jak ubić bitą śmietanę. Wyjaśnię, dlaczego śmietana czasem się warzy i podpowiem, co zrobić, żeby ją uratować. Zapraszam na odcinek. Zacznijmy od tego, jaką śmietankę wybrać. Do ubijania nadają się tłuste śmietanki, czyli takie o 30% lub 36% zawartości tłuszczu. Im tłustsza śmietanka, tym łatwiej ją ubić i tym dłużej zachowuje swój kształt po ubiciu. Ja do swoich deserów zwykle używam śmietanki 30%, ponieważ łatwiej je znaleźć w sklepach i nie są takie tłuste. Jeśli jednak wiecie, że na dworze jest bardzo gorąco, albo Wasz deser będzie musiał długo czekać na gości, wtedy lepiej wybrać śmietankę 36%, bo po prostu jest trwalsza. Śmietanki do ubijania możecie znaleźć w sklepie albo w kartoniku, to są takie śmietanki jak ta moja tutaj. One nie wymagają przechowywania w lodówce i możecie je kupić z bardzo dużym wyprzedzeniem. To są śmietanki już pasteryzowane. Można je również kupić w takich kubełkach jak jogurty, wtedy są w lodówkach i trzeba je zawsze przechowywać w lodówce. Wiemy już, jaką śmietankę wybrać, teraz powiem Wam, jak ją przygotować. Śmietanka do ubijania musi być bardzo dobrze schłodzona, najlepiej przez całą noc w lodówce, czyli około 10-12 godzin. Da się to trochę obejść, ale nie są to idealne sposoby. Jeśli nie macie tyle czasu, można śmietankę włożyć na 15-20 minut do zamrażarki. Trzeba jednak pamiętać, żeby od czasu do czasu nią potrząsnąć, żeby była schłodzona równomiernie w całej powierzchni, nie tylko na brzegach. Kolejnym trikiem jest włożenie do zamrażarki zarówno miski, jak i trzepaczek miksera. Jeśli Wasza śmietanka nie będzie idealnie schłodzona, podczas ubijania zrobi nam się masło. Pokażę Wam dzisiaj, jak to wygląda. Mam Wam do powiedzenia jeszcze kilka rzeczy, dlatego moja śmietanka już chłodzi się w lodówce. Teraz zastanowimy się, jaki wybrać mikser i miskę. Śmietanę możecie ubić zarówno stojącym mikserem, takim jak ten mój, ale można też użyć miksera ręcznego. Według mnie nie ma znaczenia, czy wybierzecie plastikową, metalową czy szklaną miskę. Ważne jest, żeby była czysta i nie miała w środku śladów tłuszczu. Warto również pamiętać, żeby wybrać taką wyższą miskę, ponieważ śmietana w początkowym etapie ubijania bardzo chlapie. Dodatki do bitej śmietany. Śmietanę możemy posłodzić na dwa sposoby: cukrem pudrem lub cukrem w kryształkach. Ja dzisiaj będę używać tego drugiego. Należy pamiętać tylko o tym, żeby cukier w kryształkach wsypać na samym początku ubijania śmietany. Cukier puder możecie dodać kiedy chcecie. Cukier w kryształkach potrzebuje po prostu czasu, żeby dobrze się wymieszać i rozpuścić. Ilość cukru to kwestia gustu. Ja zwykle daję jedną łyżkę na 250 ml śmietany.
Bitą śmietanę możemy również zafarbować. Najlepiej użyć do tego barwników w żelu lub w proszku, ponieważ takie barwniki nie rozpuszczą konsystencji śmietany. Dodajemy je na samym początku, żeby mieć czas na ubicie śmietany i rozmieszanie pigmentu. Jeżeli damy je pod koniec, może się zdarzyć, że kolor jeszcze nie będzie taki, jakbyśmy chcieli, a śmietana już będzie ubita. A jak wiadomo, śmietany za długo ubijać nie wolno. Bitą śmietanę możemy również utrwalić na dwa sposoby. Możemy dodać do niej taki kupny utrwalacz, jakiś fiks śmietanowy, albo możemy to zrobić za pomocą żelatyny. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć taki odcinek właśnie o tym, jak dodawać żelatynę do śmietany, żeby nie było grudek, jak to ładnie rozmieszać, jakie ilości i tak dalej. No dobrze, mamy omówione już wszystkie ważne śmietanowe kwestie. Możemy zabrać się za ubijanie. Przeleję sobie teraz śmietankę do misy miksera i zacznę ubijanie na wolnych obrotach. A kiedy lekko się spieni, włączę na szybkie. Jeśli do słodzenia używacie cukru w kryształkach, warto teraz go dodać. Zobaczcie, na śmietanie pojawiła się już piana, to znaczy, że będzie mniej chlapać, jeśli włączę na szybkie obroty miksera. Śmietanka jest już coraz gęstsza, ale to jeszcze nie jest ubita bita śmietana. Jak długo ubijać bitą śmietanę? To jest dobre pytanie i zależy od kilku czynników. Między innymi od tego, jaki macie mikser, im silniejszy, tym szybciej to będzie trwało, albo jaka jest temperatura śmietany, albo jaka jest temperatura na dworze. Dlatego nie da się powiedzieć w minutach, że na przykład między 2 a 3 minuty. Pokażę Wam po prostu na każdym etapie, czy to już jest to i do czego się nadaje tak ubita śmietana. Kiedy szpatułki miksera zaczynają zostawiać dość wyraźny ślad na śmietanie i zostaje całkiem sporo tutaj na łopatkach, to znak, że mamy już taką luźną konsystencję, która bardzo dobrze nadaje się do dekorowania tortów. Jakieś różyczki, ozdobne rozetki. Pokażę Wam teraz, jak można wycisnąć ze śmietany takie rozetki i dlaczego taka konsystencja śmietany jest do tego idealna. Do wyciskania śmietany będę używać jednorazowych worków cukierniczych i takiej tylki w kształcie zamkniętej gwiazdki. Zarówno worki, jak i tylki możecie dostać w moim sklepie. Link podepnę w opisie pod filmem. Taka lekko ubita śmietana nadaje się bardzo dobrze na ozdoby, ponieważ wtedy mamy ładne, gładkie wykończenie.
Wiemy już, jak zrobić ozdoby ze śmietany. Teraz ubiję ją jeszcze bardziej i pokażę Wam, jak uzyskać taką sztywną konsystencję, która bardzo dobrze nadaje się do nakładania łyżką, na przykład na owoce albo na gofry. Zobaczcie, to trwało zaledwie chwilę i już widać, że ta konsystencja jest o wiele sztywniejsza. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda po nabraniu łyżką. Śmietana jest na tyle sztywna, że trzyma się nawet do góry nogami na łyżce. Tak przygotowaną śmietaną możecie nadziać ptysie, eklerki albo rurki z kremem. Wszystkich tych przepisów szukajcie u mnie na kanale i na blogu. Ubitą śmietanę możemy przechowywać do kilku godzin w lodówce. Im tłustsza śmietana, tym lepiej znosi takie przechowywanie. Śmietana 36% może leżeć ubita w lodówce nawet całą noc. Pozostaje nam już tylko wyjaśnić, dlaczego śmietana się warzy. Mogą być trzy powody takiej sytuacji. Po pierwsze, śmietana może być zbyt ciepła. Po drugie, jest za długo ubijana. Po trzecie, zdarza się też tak czasem, jeżeli użyjemy śmietanek dwóch różnych firm lub o dwóch różnych zawartościach tłuszczu. Teraz w celach badawczych pokażę Wam, jak wygląda taka zwarzona śmietana. Może tyle. Zobaczcie, śmietana jest już bardzo gęsta, a na jej powierzchni zaczęły pojawiać się małe grudki. Taka nieregularna struktura oznacza, że śmietana już zaczęła się warzyć. To jest ostatni moment, żeby wyłączyć mikser i jeszcze ją wykorzystać. W przeciwnym razie zaczniemy robić masło. Chyba że chcecie zrobić masło, to co innego. Spójrzcie, im dłużej ubijam, tym mniej objętości ma nasza śmietana i coraz wyraźniej widać, że zamienia się w takie grudki i wodę. Wiemy już, jak wygląda zwarzona śmietana i chociaż na pewno nie nada się na dekorację babeczek czy tortu, dalej można ją wykorzystać. Ja mam na to dwa sposoby. Pierwszy sposób to upiec z niej muffinki. Zastępujemy wtedy w przepisie olej i mleko właśnie taką śmietaną i mieszamy ją z pozostałymi mokrymi składnikami. Drugi sposób to zrobienie z niej nadzienia do tortu. Nie mylcie tego z kremem do tynkowania, tym się nie da tynkować tortów, ale można zrobić z tego przełożenie do tortu albo do ciast bez pieczenia, albo do tarty. Robimy wtedy tak. W 1/3 szklanki wody rozpuszczamy jedną dużą łyżkę żelatyny i dodajemy do takiej masy. Całość wstawiamy do lodówki do schłodzenia i kiedy stężeje, możemy tym przełożyć tort. Nie jest to idealna opcja, ale jeśli nie lubicie wyrzucać składników spożywczych, tak jak ja, to myślę, że w dalszym ciągu da się to zrobić. Mam nadzieję, że Wasza bita śmietana uda się idealnie. Dajcie mi znać, z czym najbardziej lubicie jeść bitą śmietanę i napiszcie w komentarzu, jakie jeszcze chcielibyście zobaczyć odcinki z cyklu Poradnik Ciastkożercy. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!